Kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na moim kanale i przychodzę dzisiaj do Was um, z takim projekcikiem, który składa się z dwóch e, elementów, a całościowo e, stanowi e, komplet. No i słuchajcie, z racji, że Dzień Mamy tuż, tuż, to właśnie to jest taki komplecik dla mamy. Składa się on z kartki, ale jest to kartka troszeczkę <clears throat> inna, bo nie jest to zwykła kartka, tylko jest to kartka pop-up. Na początku powiem, że użyłam tutaj, jak widzicie, kolekcji z Lemoncrafta, tej Elegance, i korzystałam tutaj również z tego bloczka piętnaście na trzydzieści tych elementów do wycięcia. I z tego oto powstał taki boksik pop-up. Nie wiem, jak go Wam pokazać, bo mogę pokazać w ten sposób i widzicie go od góry, jak on wygląda, <clears throat> ale żebyście zobaczyli tutaj dookoła, no to, no to muszę go w ten sposób pokazać. No słuchajcie, wycięte są elementy właśnie z tego bloczka elementów do wycięcia do, do kolekcji. No i mamy tutaj kwiaty, mamy motylki i te motylki, one są, chyba widać, pociągnięte glossy. Wszystkie motylki, które tutaj są, są pociągnięte glossy. Jak widzicie, dodałam tutaj również troszeczkę sizalu. No i złote, te bardzo delikatne listeczki z wykrojnika. Dodatkowo jeszcze kwiaty niektóre pociągnięte są tym aquashimmerem z Nuvo i one się przepięknie mienią. Jakby nam tutaj słoneczko przyświeciło, to cudnie, cudnie by się to wszystko mieniło, ale tak bardzo delikatnie. I tutaj mam tekturkę. Szczerze nie powiem, skąd ta tekturka, już ją bardzo długo miałam i wyembosowałam ją pudrem do embossingu złotym. Gdyby ktoś był ciekawy, to jest to puder z Artemio.
Także tak prezentuje się ten boksik pop-up. Wiem, jak ją go tutaj postawić. No postawię go tak. I słuchajcie, do kompletu postanowiłam zrobić rameczkę. I tak się prezentuje ta rameczka. Słuchajcie, tutaj jest, na przyłożę, żeby nam po prostu nie świeciło. To Wam troszkę opowiem o tej rameczce. Chciałam, żeby to no był taki komplecik, w jakimś sensie, żeby to stanowiło całość. Dlatego też również użyłam tutaj tej kolekcji, w zasadzie papieru z kolekcji Elegance. <clears throat> A dodatkowo, jak widzicie, jest tutaj taka rameczka, zresztą ją tutaj widać pod spodem. To jest papier lustrzany. Jak dobrze pamiętam, ten Rose Gold, ale nie na sto procent. Musiałabym sobie sprawdzić. I co? I rameczkę wykonałam w całości sama. Rameczka jest z tektury. Obita jest płótnem introligatorskim, tym białym, moim ulubionym. Z tyłu oklejona jest papierem też z kolekcji. Akurat miałam taki kawałek, więc na początku miałam ją okleić płótnem w całości, ale okleiłam papierem, miałam taki kawałek i sobie go tutaj właśnie wykorzystałam. No i tutaj mamy ten, tą podpórkę również z tektury. I co? No jak widzicie, tutaj jest no folia pod spodem i sobie pięknie możemy włożyć tutaj do spodu, od spodu zdjęcie. Ja to przyłożę, żeby nam, mówię, nie świeciło. No i teraz kompozycja. Kompozycja, no to jak widzicie, są kwiatuszki. Co prawda ten tutaj jest taki dominujący, ale tak chciałam, żeby, żeby tak troszeczkę bardziej ożywić. I tą różyczkę wykonałam, słuchajcie, w Actionie, w Actionie były takie płatki różowe, białe. Ja sobie wtedy kupiłam, ja je w którymś filmiku pokazywałam. I, i właśnie z tych płatków sobie czasem robię takie kwiaty, jak potrzebuję. No i jak widzicie tutaj właśnie e, Wykonałam taką różyczkę, a dodatkowo tutaj wykonałam kwiatuszki z foamiranu. Takie różowe też barwiłam foamiran. I mamy tutaj troszkę zielonych elementów tych właśnie plastikowych gałązek. Wiecie, ja rozcinam, już mówiłam o tym, że rozcinam sobie, czasem kupuję takie zestawy, nie zestawy, no taki bukiet plastikowych kwiatów i sobie go rozkładam na części pierwsze i między innymi właśnie tutaj o te środeczki nawet, które są tutaj w tych kwiatach, o, on jest też tutaj, to właśnie rozcinam to sobie i sama tworzę kompozycję. Mamy tutaj listeczki z kalki i na nich jest taki, one są wyembosowane, ale takim perłowym pudrem do embossingu. Bardzo delikatnie go tutaj widać. Może nawet w, w kamerze nie będziecie tego widzieć. No i mamy listeczki z wykrojników powycinane, troszkę potuszowane. No oczywiście te moje złote, które są również tutaj w tym, w tym pop-upie. No i motylki. I motylki też tutaj są pociągnięte glossy i się mienią. No i w zasadzie widzicie, no kompozycja jest dość bogata. Również dodałam tutaj te kuleczki, tak jak widzicie. Kwiaty są delikatnie posypane brokatem. No gdyby nam tu słoneczko na przykład przyświeciło, no to pięknie by to wszystko się mieniło, ale tak bardzo delikatnie. No a w tej chwili nie wiem, czy to, czy to jednak widać. Tutaj jeszcze jest taki delikatny złoty, taki w zasadzie no nie brokacik, bo to są takie bardzo drobniutkie złote kółeczka, ale pewnie ich, pewnie ich nie widać. Choć może, no nie wiem, tutaj. No i listki z wykrojników. No i tak powstała, słuchajcie, kompozycja. I oczywiście ten panel jest podniesiony tutaj na tekturce. No i tak się prezentuje rameczka. W zasadzie, słuchajcie, no rameczka stoi, ja Wam pokażę, że stoi. O, tak samo i boksik.
Powiem Wam, że no taki komplet można również wykonać na ślub, można wykonać na komunię, na właśnie tego typu uroczystości, czy na chrzest. No pewnie niedługo coś się tam u mnie pojawi, no bo nad niektórymi rzeczami sobie działam, więc no słuchajcie, nie będę przedłużać. Tak się prezentuje mój komplecik dla mamy. I to faktycznie będzie prezent ode mnie dla mojej mamy. Ja już tutaj mam przygotowane zdjęcie, oczywiście nie będę Wam pokazywać, ale ono się idealnie wkomponowuje kolorystycznie w tą ramkę. No będzie, będzie pięknie współgrał. Będzie pięknie współgrało. Także, także słuchajcie, no tak by się <clears throat> to prezentowało. No nie wiem, mam nadzieję, że się Wam e, taki pomysł na prezent spodobał. Może ktoś się zainspiruje. A jeżeli tutaj e, zaglądacie, no to, no to, no to chętnie poczytam komentarze, e, co sądzicie, czy się Wam prace podobają, czy nie. Zostawiajcie proszę łapki w górę. No i serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego e, kanału. E, A tymczasem pozdrawiam e, Was serdecznie i cieplutko. I do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa!